Dobra, siema ludzie, słuchajcie, bo były powołania, ja ich nie omówiłem, więc teraz szybko zrobimy na październik powołania. I co, lecimy? Bramkarze: Drągowski, Grabara, Skorupski, Tobiasz. Tobiasz zaskoczenie, jako czwarty bramkarz spoko. Tak to chyba wszystko jest w miarę tak normalnie. Grabara, Skorupski. Fajnie, jakby Grabara zagrał. Czy to z Nową Zelandią, czy to z Litwą. Ale zobaczymy. Obrońcy to się tu chyba nic nie zmieniło. Bednarek, Kędziora, Pyrka, Wszołek, Ziółkowski, Wiśniewski, Kiwior, Cash. Raczej nie ma tu żadnej zmiany większej. Pomocnicy: Frankowski, Kamiński, Kozłowski, Skóra, Szymański, Zieliński, Slisz, Piotrowski, Kapustka, Grosicki. Spoko, że jest Kamiński, bo on naprawdę świetnie się odnalazł. Tak samo teraz Skóraś w K Gent wygląda naprawdę świetnie. Też chciałem właśnie sprawdzić Kozłowskiego w końcu ktoś, bo był powoływany, ale nie dostał szans. Mam nadzieję, że teraz Kacper dostanie swoją szansę. Więc tutaj są ci nowi z innych. Chyba tyle. No i napastnicy: Lewy, Świderski, Piątek. Nie wiem, czemu nie ma Buksy, nie wiem, czy to jest kwestia kontuzji, czy czegoś innego. Natomiast no nie ma go. Ale wydaje mi się, że spokojnie Lewandowski i Piątek, Świderski będzie w porządku. Czegoś jeszcze brakuje, no Zalesia nie ma, ale Zalewski ma kontuzję, tak samo Buksy nie ma, ale to nie wiem, czy to jest kontuzja, czy ktoś, jak ktoś wie, to może dać znać. Mrozka też nie ma, chyba też tu kontuzja. I co, i to chyba tyle. Trzymajcie się, elo i dajcie na co wy myślicie o tych powołaniach.